Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Deniu, a to jest po raz kolejny Helltaker. Nie spodziewaliście się, że jeszcze ta gra się pojawi na kanale, co? No ja też nie. Po prostu jakiś czas temu była aktualizacja, do którego, w której został dodany nowy poziom, bonus chapter Examtaker. Więc to sobie zrobimy dzisiaj. Rozpoczyna się to tak jak większość opowieści. Nasz protagonista budzi się po śnie. Ale tym razem jest to potworny koszmar. Jego umysł i ciało już nie było jego. Ooo. Okej, mamy licznik tutaj ruchów. Tu mamy lasery. O, na takiej zasadzie. Lore Master, the Science Demon. Następny się obudził. I cóż za przystojny okaz. Okej, czyli to jesteśmy my? To ty mi to zrobiłaś? Wyjaśnij się. Czekaj, wyjaśnij się? Explain yourself. No, you know. Czy ona próbuje stworzyć idealną fuzję człowieka i demona? Hmm. Okej, czekaj, bo ja chyba za szybko to. E, I ona tam teraz mówi, że nas przetestuje przez następne e, wyzwania i żeby Lucy nas e, przygotowała i... Lucyfer zmieniona w pokojówkę? Nieźle. Okej, czyli tutaj to jest... Okej, to jest rytm jakiś. Okej, już rozumiem. Jest. Śmiertelność następnej próby jest wysoka, ale nie przejmuj się, mamy wysokie nadzieje co do ciebie. <laughs> Starczy, wypuść mnie, albo pokażę ci, jak wygląda prawdziwe cierpienie. Aha, oczywiście, sześć sześć sześć, tak? Czy jesteśmy yy, obiektem numer sześćdziesiąt sześć z serii szóstej? Potrójna szóstka, tak. A, obiekt sześćdziesiąt sześć umarł wczoraj, to my jesteśmy sześćdziesiąt siedem jeden. I w, okazuje się, że Lore Master nie umie w numerki. Ma co, coś nie tak z danymi. I nie, nie zamierzam robić żartu o sześć siedem.
Jest. Wciąż żyjesz! <laughs> Obiekcie nie sześćdziesiąt sześć. Wow! Idę po ciebie i jeśli myślisz, że twoje zabawki mnie powstrzymają, to jesteś w błędzie. <laughs> Powinienem w sumie bardziej... Może więcej emocji? Nie. Dobra, skoro twoje szanse na przeżycie i tak są astronomialnie niskie, astronomialnie to chyba nie tak się mówi. Nie, ważne. I tak się podzielę z tobą małym sekretem. O! On jest aniołem. Ta, to, to wyjaśnia, dlaczego Lucyfer jest pokojówką tutaj. Okej. Myślę, że raczej nie ma co tłumaczyć tego jeden do jeden. Co mówią. Okej, to mi się podoba. To jest y, połączenie tych mechanizmów. <laughs> Ej, na chama mogę? Tak, po prostu na chama mogę. <laughs> Okej. <laughs> Okej. Tu mnie teraz nic nie walnie. Mam chwilę, by pomyśleć. Chyba to sobie zepsułem teraz. Nie. Dobra. Popełniła wiele skandalicznych rzeczy. Yy, nie, nie bardzo jestem w stanie tego przetłumaczyć jednym słowem, no język polski, no. Czyli ona to robi, żeby... A? Ej, to jest ciekawe, że ona bada, skąd się grzechy biorą, żeby może nawet i lekarstwo na to znaleźć. Okej, to jest bardzo fascynujące. <laughs> Have fun! Ta, dzięki. Przyda się.
Yes! Wow. Puzzle Taker, jest achievement, a więc to było ostatnie wyzwanie? Well, I will be damned. <laughs> Jesteś całkiem dobry jak na nie... Jak na... Nie numer sześćdziesiąt sześć. To jest materiał na A plus przynajmniej. Psz. Wiesz, że zawsze mogę zmienić, przewinąć yy, zagadkę. Wow, te łamanie czwartej ściany. Wait. To jest Azazel. Tak? O, jeszcze więcej poziomów. Okej, czyli to był pewnie ostatni, który jest zagadką, dlatego achievement już wszedł. Znaczy domyślam się, bo tam nie oglądałem e, nikogo, kto robi te, e, te misje, więc się tylko domyślam, ale z tego, co ona tam mówiła, to brzmi jak Azazel. To nie jest safe zone. O, to jest taki wzór raz. Ale to jest evil. Nie. <laughs> Okej. Mogłem tam zostać. O nie. Teraz tu. I teraz nie będę miał jak stąd się wydostać. Geniusz. Pamiętacie, jak wcześniej coś zrobiłem i myślałem, że zepsułem? A nie, to o to chodzi. <laughs> Dobra. Teraz tutaj mam bezpieczne przejście. W dół. Aj, od zera. W ogóle taka ciekawostka. Helltaker było pierwszą grą, w której miałem sto procent osiągnięć na Steam. Ale gdy dodali to, co dzisiaj robimy, to już nie miałem sto procent, no bo dodali dwa nowe osiągnięcia. I identyczną sytuację miałem z The Binding of Isaac. Najpierw zrobiłem sto procent, później dodali jeszcze coś i nie miałem. Więc tak właściwie pierwszą grą, w której zdobyłem wszystkie osiągnięcia, jest Plants versus. Zombies Game of the Year Edition. Yes! My heavens! O mój Boże, nie wierzę, nie wierzę, że faktycznie ci się udało. Żadnemu innemu e, obiektowi się wcześniej nie udało. <laughs> Czy chcę... Proponuje mi e, jabłecznik, nie? Ja, chyba tak się nazywało to? Apple pie. Szarlotkę, o właśnie. E, <laughs> szarlotkę za... No, żeby jej nie zabijać. Jakakolwiek nagroda. Hmm, you name it, it's yours. Twoją pokojówkę wezmę. <laughs> Oj, wielkie umysły myślą podobnie, co? <laughs> Nie. Szczerze, ja byłbym zadowolony. I'd never give away my best girl. Czyli co teraz? O, czyli teraz się bijemy o Lucy, okej. W sumie dobra. Lucy to jest best girl moim zdaniem, więc dla niej będzie warto walczyć. A dobra, ja miałem ją aktywować. Uuu, to, <laughs> to jest znacznie większe niż się telegrafuje, okej. A jak ja mam jej zadawać obrażenia? Bo widzę, że ona ma health bar, bo Judgment, jeśli dobrze pamiętam, e, to było trzeba ją po prostu wytrzymać.
A, dobra. Czy to jest actual boss fight? Nie tylko na wytrzymanie jej. O, i to wznawia już... Yy... Okej, dobra. Moment, bo <laughs> ja nie mogę komentować i jednocześnie w to grać. Eee, ma, ma dwa H P. Tak się nie unika tego. O, to jest inny atak. Ej, ona tańczy jak te... Jak te, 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 te szkielety tam było. Ej, to było zarobiste. To było fajne. I kopa. A, za wcześnie. Dobra. Ostatnie życie. Ja na szczęście mam tyle życia, ile mam tylko cierpliwości. Okej, ona wszystko naraz używa teraz. To jest <laughs> bardzo wredne. Okej. O nie, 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 nie. To źle było. Dobra. Nie! Ostatni to był już. Dobra. Wlazłem w to. Znaczy ja we wszystko wla- włażę w tej grze, bo to na tym polega ta walka. Ale może powinienem się zamknąć i skupić na walce. Tak, to brzmi na dobry plan. Nie, ona jeszcze ma jednocześnie te... Nie! A je ledwo widać.
Jest! Jest! O! <laughs> O! Okej. To było... To było mocne. Pff. Nie grałem za wiele gier z trudnymi bossami. Powiedziałbym, że ona jest dość wysoko. Jak wysoko? Jeszcze trudno mi powiedzieć, bo póki co <laughs> Cupheada nawet jeszcze nie przeszedłem na normalu. <laughs> Bo gram w Cupheada jeszcze, ale tak, na normalu jeszcze nie przeszedłem, więc e, trudno mi oceniać, czy ona jest trudniejsza od King Dice'a, czy nie. Ale zdaliśmy. We finally done it. W końcu popełniliśmy grzech przeciwko stworzeniu. <laughs> Fantastycznie. A teraz przejmijmy do, do momentu, w którym dajesz te ciasta. I je już zjadła. Konkretnie Lucy. <laughs> A i od Justice zaje... Super. Speak of the devil. <laughs> Fajny suchar. E, tam już nie tłumaczyłem, myślę, że raczej każdy jest w stanie to przetłumaczyć w miarę. W... Teraz wyglądasz jak faktyczny, przystojny demon.
O, czyli to jest... Okej, ona tutaj wspominała, że przypominamy kogoś, kogo znała, a więc to się działo po głównej grze. Okej, w taki sposób. No dobra, a więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do następnego, trzymacie się i cześć. I tak, żeby yy, nie, tak żeby było dla pewności, mamy na nowo sto procent achievementów w Helltakerze. Ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się i pa pa.